Siemaneczko ludziska, jest strony wasz host Max Nie Umie Grać w kolejnym odcinku jednego z najtrudniejszych hoteli w Los Angeles w Check-Innie. Oj tak, tu dopiero, tu, tu dopiero mamy zabawę, tu dopiero mamy ekipę usuwającą robactwo. Tu dopiero musimy budować windy w kółko, co jakiś czas mam osiem tysięcy, to budujemy kolejną windę. Tak, żeby była szybka i pojemna. To jest potrzebne. Przede wszystkim, żeby nasi antyrobaczanie mogli przemieścić się bez problemu i odrobaczyć rzeczy. Więc proszę szybciej, żeby windy szybciej latały. Okej, jak tu mamy? Wszystko wymaksowane. Żarcie prawie wymaksowane, ale ludzie tam za bardzo nie potrzebują jedzonka. Odrobaczone wszystko, dobrze. Internety chcą. To nie ma problemu. Dobra, jak, jak ogólnie windy mają prędkości? Chyba wszystkie są dwa dwa. Tak, jak jest dwa dwa, to wyglądają mniej więcej tak. Dobrze, to, to dobrze. Mają być szybkie i dość pojemne. Tak na pięć wystarczą. W, w zupełności. W zupełności. Na plusy. Na płaskie L. O, się zarobaczyło, ale już idą, jadą już panowie odrobaczać. Zasadniczo tu mamy maksimum, a jak wygląda u niego? Też maksimum, super. No proszę, nie mam, nie mam pokoju na ly. Trzeba zbudować pokój na ly. Więc... Yy, a się już zwolnił. Czasem wystarczy poczekać, aż się zwolni. Jak tutaj mamy? Wolny, wolny, wolny. Kierownika nie potrzebujemy. Musimy poczekać, aż się zwolnią trochę pokoje. I zaraz będziemy mogli... Tu, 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 jeżeli chodzi o pieniądze, maksymalnie. Weźmy sobie maksymalnie to rozbudujmy. To my możemy tu zrobić. Większą pojemność i, i drogie żarcie. Niech będzie. Wszystko, wszystko i lecimy już. Tak, będą już te kurczaki stawiać. Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki.
Okej, jedziemy z tym. Okej, jak na razie mamy bardzo, można powiedzieć, nie, niekoniecznie oblegany. Dobra, spowolniamy i patrzymy sobie, hmm, gdzie by tutaj, albo coś, nie, tu chyba będziemy potrzebowali, aż się oczyści, bo tu jest chyba zachwaszczone miejsce. Brak miejsc parkingowych, super, super, to przynajmniej mamy informację, to możemy na powolni. I zbudujemy sobie maksimum kolejne dwa. Ok, ciebie tu, a ciebie tu. Dobra, mamy to. Rozbudowałem, mogę nawet bardziej, tak. Rozbudujemy całą ścieżkę. Miejmy to już przygotowane jakby co. Ktoś tam z samego, samej góry chce żarcie, ale z żarciem nie ma problemu, bo już wszystkie chyba usługi. Tak, rozbudowałem do maksimum. E, tu się bawimy oczyszczanie, te usługi też rozbudowałem do maksimum. Zostaje mi tylko siedem tysięcy, jest kolejna winda, ok. No i zaczynamy balkonikowanie się całego. Balkonik. Żeby zbudować balkonik, musi być tu. To jest niemożliwe do wykonania, ponieważ maksymalnie mogę wsadzić to, więc potrzebuję coś, co dało mi... O, to mogę nawet fajnie zbudować. To jest dwadzieścia siedem dni. Te i tak, dobra. Ludzie zostają teraz mi bardzo długo. Na ten. Mają czternaście dni. Bardzo mało ludzi mi teraz zostaje ostatnio na krótko. Ale super, wszystkie karaczany się pozbyliśmy z nich. Okej, jest problem z pokojami na L. Więc potrzebujemy pokój na L. Zbudujemy pokój na L. Pokój płaski. Ten pokój możemy dać wszędzie. Pokój na L. I pokój na długie L. Widzę, że plusa trzeba zająć kolejnego. Brakuje mi pokoi krzywe na L. Ale tylko dlatego, bo oni chcą się przemieszczać. Mają teraz bardzo potrzebę usług. Poczekaj, czekaj, jak tu to wychodzi? Zajęty, to zatrudniamy sobie fat, kolejnego faćka. Będzie musiał ktoś latać z żarciem do nich. O, całe żarcie zjedli, super. I ukończyliśmy falę dwunastą. Super. To było bardzo intensywne. No i oczywiście, jak zawsze, wszystko po piętnaście procent. I ogólnie zajmują najczęściej pokoje na krzywele. Ten pokój, ten pokój. Najmniej resztę, ale te pokoje zawsze będą. O Boże, wszyscy prańsko.
Dobra, jedziemy. Nie mam jeszcze dla ciebie pokojów. To się znajdzie. To się znajdzie. Tak, tak, tak. O to, to. Pokój na L. Z pokojami na L jest problem ogółem. Proszę się nie przeszkadzać, że tam obok są karaluchy. Dobra, więc jest problem z pokojami tymi. A, nie aż taki problem, ale wolałbym mieć tu, ale tutaj trzeba... Okej, bo tu musimy zbudować tak. Żeby potem zbudować dokładnie. Dokładnie. Ale mi się wydaje, że pieprzniemy sobie ten. I zbudujemy sobie windę o dwa poziomy do góry. Przejdziemy sobie to tu. To tu. To tu. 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 Zostaje mi y, pokój na L i, i pokój tak zwany ten. E, musiałbym tu mieć pokój na... Hmm, tu można też coś wpakować. Tutaj nie jest to jeszcze możliwe. Kurde, już... E, czy my dochodzimy do, do maksimum pokoi? Bo widzę, że wyżej się już nie da. Bo mamy chmurki. Okej, dobra. Dalej jest problem z, oczywiście balkonikami. I planujemy. Tu potrzebujemy pokój na L, dosłownie ten. Tak? Tak. Żeby móc potem zbudować to. No jest to przygotowane. Tu potrzebujemy cokolwiek e, w miarę, żeby zajmowało to tak. O właśnie. I możemy zrobić tak. I pociągnąć windę do góry. Na ile piętrów możemy? A, możemy wyżej. Dobra, nie ma problemu. Widzę, że się coś zwolniło. Ale jednocześnie dobrze, że się zwolniło. Potem będziemy mogli iść dalej. Myślałem, że inaczej się to buduje. Eee, Okej, mogę tu albo tu. Tak nie mogę. To będzie okropne. Chyba że zbudujemy sobie tak i postawimy sobie tak. I pokój na plusa by się przydało, a na plusa musimy zbudować tu, a tu jest cały czas ten sam problem, są trzy.
No, brakuje nam pokoi na plusa. Windy są. Ludzie żarcia też są, prańsko też są. Oni są zajęci, to dodajemy kolejnego. Jakiś normalny pan, jakiś norm... Widzę, że mamy normalne wymagania teraz. Nie wiem, te pokoje na plusa. Ten się oczyszcza dopiero. Tu jest sprzątany, więc szybciej. Czekamy. Nic nie mogę zrobić. Ponieważ nie mam jak zbudować. Tu można byłoby zbudować, dobra. Nie zdążę. Nara. Ale zdążę to dla innych. Balkonik też odpada, całkowicie. Musiałbym kolejną sekcję balkonikową zbudować po tej stronie. A balkoniki są strasznie zajęte, albo mają głupie potrzeby, albo są po prostu zajęci. A ja się nawet nie mogę przyspieszyć, haha. A goście z plusami to jest w ogóle jakaś masakra. Okej, czy jeżeli... Hmm. Musiałbym mieć dwa razy na L. Dosłownie musiałbym mieć taki pokój i taki pokój, żeby móc zbudować ten pokój. Pociągnąć windę na dwa razy. Dobra, da się to zrobić. To też da się zrobić. Wystarczy, zbudujemy pokój płaski i oczywiście pokój na L. I pociągniemy windę do góry. A, nie jest problem. To on pion, co mi tu wyszedł. Ten cholerny pion. To nie, to, to, to spadaj. To jest, to jest fail. Disappointing. Tak, mogę tylko dalej budować to paskudztwa. Nie, dalej jest problem z, z plusowymi pokojami. Okej, to ja po prostu muszę zabudować to czymkolwiek.
Kombinować, jak zbudować plusowe pokoje. Okej, mogę. Zbudujemy tak. Będziemy mieli to, ale tu potrzebujemy jeszcze... Fajnie było, gdyby się tak dało. Ale prawdopodobnie będę musiał zaś dorobia- dorobić tak. Okej, mamy to, mamy... Pokój to mam w cholerę. Okej, tu mamy z głowy już część. Czy, czy uda ci się wytrzymać? Zobaczymy. Potrzebuję teraz bardziej plusowe pokoje. Tak, udało się. To będzie lepiej. Eee, cholerne ich balkoniki zasrane. Można zbudować go tutaj. Oczywiście robimy tak. W końcu ktoś se poszedł. No tak, jeszcze jest długo do końca. No, czekało. Będzie trzeba było czekać, aż się zwolnim. Nie wiem, czy nie po prostu nie postawić teraz kolejny, tak jak poprzednio robiłem. O proszę, mówię, no musimy poczekać, aż się zwolnią. Już. Bo na ogół, no, bo na ogół one są zajęte, widzicie, trzynaście dni. No to zaraz ktoś sobie pójdzie. Zresztą musi po prostu zjechać windą na dół, a wind jest sporo, mamy... Nie wiem, czy będę miał tutaj akurat maksimum wind. Będę potrzebował, bo ja po prostu jakoś to wszystko muszę upakować. No proszę, się coś zwolniło. Oczywiście ten gościu zarobaczył mi pokój, nie? Wystarczy, że oczyścić z robaków, będzie git. Okej. I fala trzynasta kończona, przegapiłem dwóch trzynaście. Okej. Super nam to poszło, widzę. Niech się wszystko powczyta. Oni zaś mają wymagania oczywiście na temat głupich pokoi. O Boże, wszyscy są żarcia nagle. Cała kafejka internetowa zawalona.
Moje ulubione miejsce non stop pakuje. Nie wiem, czy po prostu już nie wbić kierownikowi poziom. Który ma dziewiąte piętro obsługuje, więc do dziewiątego jest. Wolałbym do dziesiątego, żeby miał. Ale to trochę kosztuje. Bo już... Weź, ułatw mi życie. Naprawdę, panie kierowniku, ułatw mi życie. Tak, są te ostatnie piętra. No i to jest właśnie to. Masz, masz do dziesiątego piętra. Dziesiąte piętro jest to. Więc git. Okej, mi się wydaje, że to jest taki teraz spokój. Na razie nikogo nie widzę. Parking oczywiście zawalony, ale to jest kwestia tylko pociągnięcia tego w dół. Więc jak co, będę miał już parking na, przygotowany na piętro B dwa. Gdzie będzie to? Nie, to masz tylko jedno miejsce. Więc e, zasadniczo dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się w następnym oczywiście odcineczku. A dole wszystkie linki w opisie, kartę poprzednie odcineczki, które was zapraszam. Jesteśmy coraz bliżej końca niż początku, więc ja się cieszę. E, więc możliwe, że niedługo skończymy na razie, dopóki nie wyjdzie nowa mapa, więc cześć, czołem, pa następnego, fajnie było, cześć, pa następnego, pa, stawcie suba, lajka, pa.